Czuwaj! Ja mam na imię Ola i witam Was w kolejnym odcinku serii Obozowanie dla nas to nie wyzwanie. Dzisiaj poruszymy temat Explo, a dokładniej na podstawie kroniki z Explo, mojego zastępu z poprzedniego obozu, pokażę Wam, jak w ciekawy sposób stworzyć kronikę z Explo. Mam tu kronikę mojego zastępu z ostatniego obozu, która już ledwo się trzyma, trochę się rozsypuje, ale nadal jest. I na podstawie właśnie naszej kroniki chciałabym Wam pokazać jeden z na pewno wielu sposobów, w jaki można wykonać kronikę z Explo. Więc po pierwsze, okładka. Oczywiście istnieje przysłowie nie oceniaj książki po okładce, ale akurat tutaj przyda nam się dosyć dobrze zrobiona okładka. Okładkę możemy zrobić albo z czystej kartki i później wszystko razem zszyć, albo tak jak my to zrobiłyśmy, każda kartka jest pojedyncza i później wszystko związałyśmy sznurkiem. Na okładce na pewno musi być podpisany nasz zastęp. Dobrze jest też umieścić datę Explo, ponieważ przyda nam się to w późniejszych latach, kiedy będziemy chcieli powspominać starsze obozy. Osobiście też polecam jeszcze bardziej urozmaicić tę okładkę i my akurat tu miałyśmy fragment piosenki i rysunek żaby, ponieważ należy do zastępu żaba. Po drugie, opis dnia. Głównym celem każdej z kronik jest upamiętnienie danego wydarzenia poprzez właśnie sporządzanie przeróżnych opisów. Musimy pamiętać o tym, iż mimo że nie jest to lekcja polskiego, chyba że mamy drużynową polonistkę, warto jest dbać o gramatykę, ortografię czy też interpunkcję. Warto też zadbać o kolejność opisywanych dni, ponieważ Kralowi na pewno będzie się wtedy łatwiej czytało. Mój zastęp zrobił to akurat tak, że najpierw opisywałyśmy dni w kronice, a później dopiero zajęłyśmy się innymi rzeczami, o których powiem za chwilkę. Na Explo często mamy jakieś konkretne zadania, miejsca do zwiedzenia lub mamy za zadanie zebrać przeróżne ciekawostki miejsca, w którym jesteśmy. Także warto zebrać ich jak najwięcej, zainteresować się każdym zabytkiem, bo możliwe, że jest gdzieś obok tablica, która opisze nam, co to jest, ile lat już tu stoi. Kolejnym ważnym elementem kroniki z Explo są rysunki. Myślę, że warto zadbać o to, żeby w kronice pojawił się chociaż jeden rysunek. Może być to na przykład krajobraz, który akurat widzimy przed sobą, siedząc akurat przy pisaniu kroniki. Nie musi być to jakieś ogromne dzieło sztuki, aczkolwiek warto się postarać. Ciekawym elementem jest też wklejanie napotkanych roślin i stworzenie mini zielnika w Explo. Tak zrobił to mój zastęp. Niestety roślinki już tak się ususzyły, że kruszą się z każdym otwarciem.
Idąc na Explo mamy też za zadanie nieść pomoc napotkanym ludziom, dlatego warto też na koniec kroniki podsumować podjęte służby, ale możemy to oczywiście umieścić w opisie dnia. Jako wykończenie kroniki możecie użyć sznurka, który pokazałam już wcześniej, a jeżeli takiego akurat nie macie na obozie, możecie użyć nitki albo jakiegokolwiek sznurka. I to już by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czuwaj!